Witam wszystkich naszych kochanych widzów na całym świecie. Dzisiaj jest sobota, 10 lutego i będziemy mieli wspaniały live, dlatego że pogoda w Nowym Jorku jest fantastyczna. Mamy chyba z 60 stopni Fahrenheita, to jakieś tam około 20 Celsjusza, tak jak wiosna praktycznie, a to sprzyja budzeniu się życia, zdrowia dookoła nas, w nas. A dzisiaj będziemy o tym mówić, bo mam przyjemność przedstawić Wam dwie wyjątkowe, wyjątkowe naprawdę osoby, które mają taką swoją pasję, a jest ta pasja poparta wiedzą i te osoby właśnie zmieniają oblicze, moim zdaniem, współczesnego świata, bo trochę o nich poczytałem i pouczyłem się, więc wiem, co mówię. A jedną z tych osób już znacie, bo była na moim kanale, Joanna Bałkota, była u Tadka Rolnika, może niektórzy oglądali te moje programy, ona tam śpiewała, bo ona jest wokalistką, powiedziałbym o międzynarodowym doświadczeniu takim scenicznym, ale także jest z drugiej strony uzdrowicielką specjalizującą się w takich leczniczych, powiedziałbym, ceremoniach opartych na odkryciach fizyki kwantowej. Ale nie tylko, bo ona też przeszła przez takie różnego rodzaju największej klasy światowe szkoły mistyczne. Była na kursach różnych naukowych, takich na całym świecie, które zaowocowały w bogatym takim doświadczeniem naprawdę poruszania się w tych warstwach energetycznych. Ja z Joanną trochę porozmawiałem, więc też wiem, co mówię, no ale ona bardzo chętnie dzieli się tymi swoimi informacjami z innymi, tylko do tej pory robiła to w takim zamkniętym gronie tam wokół siebie, wokół swoich znajomych, a ja tutaj ją włożyłem presję, <laughs> żeby przedstawiła to szerszej publice. No i dzisiaj będziemy właśnie ją mieli i będzie się dzieliła z nami swoją wiedzą na szerszym spektrum. A drugim gościem jest Przemysław Siwacki, który napisał fantastyczną książkę Globalne nie ocieplenie, nie, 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 globalne oślepienie, które jest bardzo, bardzo no, takie na czasie. I on jest nie tylko pisarzem, lecz także człowiekiem, który jako małe dziecko, właściwie jak był młody, to pokonał raka dzięki naturalnym metodom leczenia się. I właśnie Joanna jest jego partnerką i oni organizują różnego rodzaju warsztaty, które dają nam taką drogę, wiedzę, jak powrócić do natury. I inspirują właśnie nad rozwojem takiej naszej samoświadomości, poznania takiego prawdziwego świata, a nie tego wirtualnego, które nam tu narzucają z każdej strony. I Przemek też dzieli się swoimi spostrzeżeniami, bo jest autorem wielu artykułów w takim ogólnopolskim miesięczniku, na pewno go znacie, Zdrowie bez leków. No i wspólnie są zaangażowani, żeby tak rozszerzać horyzonty zdrowia fizycznego, duchowego i ja zachęcam was do poznania ich bardziej, a dzisiaj będzie to takie wprowadzenie. Chcę zaznaczyć, że w tej chwili jesteśmy na YouTubie, więc nie będziemy mówić o sprawach, o których tutaj będziemy mówić później, o
Będziemy się tylko ładnie uśmiechać.
oczyszczaniu organizmu, o technologiach różnych, których nie można mówić na YouTubie, ale to później. Na razie jesteśmy na YouTubie i na Rumble, a potem będziemy już tylko na Rumble. Także link macie na Rumble, tutaj chyba wrzuciłem nawet na czacie, więc przerzucajcie się później na Rumble. A ja witam was, witam was, kochani.
Witamy serdecznie.
Witamy Was.
Trochę nam głos harczy, ale nie wiem, zaraz zobaczymy, może coś się poprawi. No w końcu jesteście ze mną. Ja tutaj długo na was czekałem, właściwie to my już uzgodniliśmy dawno temu, Joanna, że będziemy razem, więc ten czas nadszedł. Może przedstawicie się sami. Ja was tak tylko pokrótce przedstawiłem. Powiedzcie, kim jesteście.
Więc tak, ja zacznę może, tak jak wspomniałeś, w 2016 roku wydałem dość kontrowersyjną książkę właśnie o znamiennym tytule Globalne Oślepienie. Celowo tytuł jest nadany w ten sposób, jak gdyby ironicznie do głośnego hasła propagowanego w mediach mainstreamowych, mianowicie o zmianach klimatu, czyli globalne ocieplenie. No i od tego w zasadzie zaczęła się cała historia w roku 2016, kiedy wydałem tę książkę i poszła w eter, to miałem na celu dotarcie do szerokiego grona odbiorców, którzy myślą w podobny sposób jak my, aby nakreślić im podstawowe przyczyny tej hibernacji, zbiorowej hibernacji świadomości, jaką obserwujemy od kilku lat. W zasadzie to całą wiedzę do tej książki zgromadziłem przez ponad 10 lat, mieszkając za granicą w różnych krajach, między innymi w Islandii w 2008 roku, kiedy miał miejsce ten pierwszy pseudokryzys finansowy, jak upadł ten słynny bank Lehman Brothers, gdzie miałem okazję od kuchni zaobserwować kulisy i prawdziwe wydarzenia związane z upadkiem tych banków i z usiłowaniem przejęcia Islandii finansowo i zniewolenia. No i właśnie też po słynnym 2008 rok to był, przepraszam, w 2008 roku i potem jeszcze mieszkałem w różnych innych krajach, w Anglii, w Wielkiej Brytanii przez 6 lat, w Niemczech w różnych miejscach. Tam uczestniczyłem w różnych konferencjach, wykładach, prawda, prelekcjach i zbierałem informacje, wiedzę z różnych zakątków świata, gdzie połączyłem to wszystko w pigułkę, w jedną całość w tej książce. No i kiedy w 2017 roku wróciłem do kraju, postanowiłem rozszerzyć tę działalność właśnie o robienie warsztatów, przekazywanie tej informacji i zaszczepianie tą wiedzą ludzi. No i tak to się wszystko potoczyło krok po kroku. A tak naprawdę książka zaczęła być popularna tak dość mocno dopiero w roku 2020, kiedy ogłoszono tą tak zwaną pandemię. Ludzie zaczęli zamykani w domach, zaczęli, prawda, zaczęli czytać książki i zaczęło się duże zainteresowanie tym tematem. No i od 20 roku znacznie wzrosła ta świadomość i trwa to do dziś. Tak pokrótce.
Ja tu pokażę tą książkę właśnie, Globalne Oślepienie. A, tutaj wy trochę trzeszczy wam głos. Właśnie teraz się poprawiło chyba. Słyszycie mnie?
No może bliżej siądziemy,
Może bliżej właśnie.
O właśnie, to właśnie, może bliżej, właśnie, bo ten...
wiesz? My jeszcze za daleko jesteśmy, wiesz?
Dobrze, dobrze. Teraz trochę jest lepiej. No nie, mieliśmy problemy z połączeniem, ale no może, miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. No to właśnie pokazuję tutaj twoją stronę, Przemku. I tu jest ta książka.
Ja jej nie czytałem, tylko dzisiaj czytałem recenzję i tam co w niej jest, no to super porównałeś, pozbierałeś to wszystko do kupy i pokazałeś nam, jak tak naprawdę ten system nas oszukuje, prawda?
Dokładnie tak.
Ale przypominam wam, ciągle jesteśmy <laughs> na YouTubie, więc tutaj zaraz nas mogą cenzorzy z wielką pałą globalistyczną <laughs> gdzieś tam wyskoczyć i po łapkach nas będą chcieli uderzyć, więc może nie będziemy tak do końca wchodzić w tej chwili w to, ale wejdziemy na pewno. Ja wam tego nie daruję, bo musicie mi powiedzieć o wszystkich tych fajnych rzeczach, o których mamy mówić na Rumble. Także zapraszam was, właściwie to możecie się przerzucać jak najszybciej na Rumble, bo i tak, i tak ten program leci na dwóch kanałach jednakowo w jednym czasie.
Mhm.
A może Joanna, ciebie ludzie bardziej znają, ale powiedz nam też o sobie, bo ty jesteś też taką tajemniczą istotą, która bardzo dużo zmienia po cichu, daje ludziom moc w różnych elementach życia, od zdrowia fizycznego po psychiczne. Masz ciekawe, ciekawe naprawdę rzeczy do omówienia. Może powiesz też trochę coś o sobie.
Znaczy nie lubię mówić o sobie z reguły, ale tak pokrótce, no ci, co mnie znają, to mnie znają. Mnie nie było 20 lat w kraju, ponieważ robiłam karierę za granicą, kształciłam się tam i przede wszystkim żyłam z muzyki. Wyjechałam jako wokalistka, wróciłam jako wokalistka przez 20 lat. Żywiła mnie muzyka, występy. No ale jak przyszedł COVID, to niestety musiałam się przebranżowić bardzo szybko, żeby kupić dzieciom chleb. Także pół roku pracowałam nawet w piekarni, ale ten czas nie poszedł na marne, bo ja wtedy słuchałam was, bo to akurat jeszcze poznawałam, tak jakby odnawiałam więzi w Polsce, ponieważ jak nie macie 20 lat w kraju, no to trudno znowu wpaść w te więzi przyjacielskie, rodzinne, prawda? Byłam przez jakiś czas sama, no to <clears throat> słuchałam wykładów na YouTube i Basi Kazany na przykład. Przede wszystkim jej w pierwszej linii, jest pierwsza osoba taka moja, na którą się natknęłam, widziałam ją jako moją mistrzyni, można powiedzieć. Później doszedł Jurek Zięba, zaproponowałam Zdrowie bez leków. To była moja jakby platforma edukacyjna po powrocie z Holandii do Polski. No i tak zakochałam się w artykułach Przemka. Przyjechałam do niego na warsztat z dziećmi w sierpniu 2021 roku.
20.
20 roku, tak, to było jak weszedł COVID.
No i ja mówię, co to za wariat, wszystko pozamykane, obozy odwoływane, a on tutaj warsztaty dla dzieci robi, ja go muszę poznać. No i tak zostałam. Także tak zaczęliśmy wspólną przygodę z Przemkiem, od razu zaczęliśmy od współpracy, także przez bardzo długi czas razem ogarnialiśmy warsztaty. Przemek mnie zapraszał najpierw na części muzyczne, później wzbogaciłam jego warsztaty też w wykłady i inne różne elementy. No i tak żeśmy się razem zeszli po czasie. Jakoś tak wyszło. Zaczęliśmy razem organizować dosyć spore imprezy. Pierwsza taka nasza słynna Sosnówka 2021 w styczniu, gdzie był twardy lockdown wszędzie, a u nas impreza na 2000 osób. Także tak się zaczęła moja podróż tutaj w tym gronie, w którym teraz jestem i dlatego robię to, co robię, ponieważ musiałam się bardzo szybko przebranżowić. W tej chwili wystawiam się na targu i no, chciałabym raczej, żeby każdy z nas przyjechał do nas na warsztaty albo na imprezy. Kalendarz pokrótce Wam tak przedstawię, ale oczywiście wszystkim naszym słuchaczom ten kalendarz też będzie udostępniony. Andy pan Wam później wszystkie linki pokaże. I teraz co robimy z Przemkiem teraz przez cały rok? To są nie tylko nasze warsztaty, które wspólnie organizujemy, ale też imprezy plenerowe. Po kolei Wam chronologicznie przeczytam, jest ich dosyć sporo. 23-25 luty, teraz mamy warsztaty Powrót do natury z technikami morsowania dla początkujących. 2 marca bardzo ważna konferencja Pełnia zdrowia bez leków w Katowicach. My jesteśmy tam zaproszeni jako słuchacze. Zapraszamy wszystkim naprawdę, ponieważ to jest w Międzynarodowym Centrum Kongresowym spotkanie poświęcone medycynie naturalnej. Każdy z Was powinien jeździć na takie imprezy, dokształcać się samemu, ponieważ jak będziemy Wam mówić za chwilę, jesteśmy zdani na samych siebie i jak nie zaczniemy spotykać się z ludźmi i tworzyć nowe więzi i tworzyć wraz z tymi ludźmi nowy system, to prawdopodobnie tego nie przetrwamy. Dlatego następna impreza, 19-21 kwietnia, mamy warsztaty zielarsko-naturopatyczne. Linki wszystkie tam macie, są udostępniane, można po prostu kliknąć na listę i sobie wejść. My to Wam wszystko powysyłamy. Następna super impreza, kochani, 18-19 maja. Święto Niezapominajki w Wagnerówce. To jest w Lubnów 10 w Ziębicach, w gospodarstwie ekologicznym, którym właścicielem jest cała rodzina, ale tym głównym dyrektorem naczelnym jest Robert Wagner. My go wspieramy od jakichś 2 lat, pomagamy mu organizować imprezy, nagłaśniać. Co niektórzy znają mnie już z tych imprez, ponieważ często tam występuję, śpiewam, robię takie przerywniki między wykładami, dlatego zapraszamy Was bardzo gorąco. Później mamy warsztaty Moc Serca, czyli jak obchodzić się świadomie z polem serca, jak zarządzać świadomie polem serca i stać się takim mistrzem magnetycznym emocji swoich własnych. Bardzo serdecznie Was zapraszamy. To jest 24, 26 maja. 1, 2 czerwca, kochani, tu się na chwilę zatrzymam. Wejdźcie sobie na kanał Barbary Kazany Naturoterapia i tam macie dane odnośnie festiwalu Dzieci Przyszłością Świata. Jesteście przyszłością świata. To jest na Dzień Dziecka w przepięknym miejscu, gdzie normalnie chyba się jakiś czas temu odbywała Harmonia Kosmosu.
Pod Ślężą.
Pod Ślężą, u podnóża Ślęży, piękny ośrodek z jeziorem, pole namiotowe, domki. Także warto do nas przyjechać, bo będzie mnóstwo wystawców. My też będziemy śpiewać, będą artyści, będziemy nagłaśniać, będą przeróżne wspaniałe wykłady. My akurat mamy tam wykład o edukacji domowej i
Dzieciach nowej ery.
o dzieciach nowej ery, można powiedzieć. Tak.
Jasia, ludzie mówią, że strasznie trzeszczy. Ja was w miarę dobrze słyszę, ale czy możemy się jeszcze raz, rozłączcie się, jeszcze raz połączcie, żebyśmy, może to pomoże. Po prostu tak, na kilka sekund rozłączcie się i połączcie się jeszcze raz na ten sam link i...
Czekaj, ja te gumki pościągam może.
Mhm.
Momencik.
Dobrze, także
Czekaj, ja gumki pościągałam, wiesz?
dobra.
Weź teraz. Jest dobrze? Czy dalej trzeszczy?
Wiesz co, powiedz coś.
Dalej trzeszczy, czy jest dobrze?
Dalej trzeszczy, dalej trzeszczy. Rozłączcie się jeszcze raz, połączcie.
No widzicie, to takie są live'y technicznie. Wczoraj łączyłem się z Joanną, żeby sprawdzić, czy to wszystko działa. Było bez problemów. Ale oni są w górach gdzieś tam. Możliwe, że słaby jest internet i dlatego tak się dzieje. Mieliśmy w ogóle problemy z połączeniem przed programem. On się połączyło, rozłączało, więc no, jeżeli będzie trzeszczało, ja tutaj będę starał się to jakoś zniwelować, ale możliwe, że będziemy musieli dokończyć w taki właśnie sposób, a następnym razem trzeba będzie jakiś wymyślić lepszy może mikrofon po ich stronie, więc bo naprawdę to są wspaniali ludzie i mają dla nas super informacje do przekazania. Ja tak po cichu, teraz Joanna mnie nie słyszy, to mogę wam powiedzieć, że ją namawiałem już od dawna, dawna, ale ona nie chciała wychodzić na zewnątrz, ale w końcu udało mi się ją przekonać, bo to, co ona i Przemek robią razem, no to naprawdę to jest mistrzostwo świata i to działa, to jest takie praktyczne, to co oni robią. No ale o tym będziemy mówić później na Rumble. Nie mamy ich jeszcze, nie łączą się z nami, więc może ja pokażę wam, dopóki ich nie ma. O, już się łączą, poczekajcie. No teraz jest lepiej, czekajcie, tylko muszę was wprowadzić. Moment. Ten. Dobrze, już jesteście. Powiedzcie coś.
Jeden raz, dwa, trzy raz.
No kurde, super. Teraz nie słyszę, że... Nie słyszę. No okej, odpukać w niemalowane drzewo.
No.
Dobrze, to przechodzimy do...
Czy mam coś powtórzyć? Może ktoś coś nie dosłyszał?
Ja myślę, że w miarę wszystko było słyszalne, tylko trochę trzeszczało, więc zatrzymaliśmy się na 1-2 czerwca. Festiwal Dzieci Przyszłością Świata.
Tak, jesteście przyszłością świata, zapraszamy wszystkim. Kalendarz też Wam udostępnimy w czecie na samym końcu z linkami, ze wszystkim, z plakatami. Będziecie sobie z numerami telefonów, z adresami, ze wszystkim, żeby było na gotowe. 8-9 czerwca mamy Święto Rolnika Polskiego w Wagnerówce u Roberta Wagnera, gospodarstwo ekologiczne, gospodarstwo rolne. Zapraszamy Was tam, to jest znowu Lubnów w Ziębicach. Później mamy 20-23 czerwca czterodniowe warsztaty powrotu do natury, zielarsko-wędrowne z elementami sportowymi. 29 czerwca organizujemy Festiwal Zdrowia pod wieżą. Pod tą wieżą z Przemkiem się wystawiamy co sobotę, jeśli nie jesteśmy na żadnym innym wyjeździe.
Koło Jeleniej Góry.
Koło Jeleniej Góry, tak to jest targ pod wieżą w Siedlęcinie. Zapraszamy wszystkich, co są z okolicy Jeleniej Góry. Wspierajcie nas lokalnie. Tutaj naprawdę jest cudowna atmosfera, jest ognisko, Jak będzie więcej ludzi, prawdopodobnie wezmę kolumnę, gitarę i będziemy sobie też śpiewać w lecie, bo tak też żeśmy robiły z moją siostrą takie występy. Teraz następny nasz festiwal organizujemy już drugi w tym roku, 29 czerwca. Szczegóły ujawnimy Wam wkrótce, także obserwujcie po prostu nasze strony.
Tylko dodam, że ten targ pod wieżą odbywa się w każdą sobotę przez cały rok w godzinach od 10 do 13.
Tak.
Warto podjechać, zobaczyć, wspierać lokalnych producentów prawdziwej, zdrowej żywności można przez cały rok.
Ale przede wszystkim cudowni ludzie, naprawdę jest z kim porozmawiać i się do kogo przytulić przede wszystkim. Następna impreza 4-7 lipca, tam też czekamy na szczegóły, ale na pewno będziemy. Festiwal Iskrownik w Bolkowie na kampingu pod lasem. Organizatorem jest Aja Iskra, szczegóły znajdziecie na iskrownik.pl. Później następny 18-21 lipca mamy czterodniowe warsztaty autorskie, ponieważ Przemek wydaje swoją drugą książkę, Czas na uważność. I tam będziemy praktykować, omawiać też treść książki i robić przeróżne ćwiczenia i produkty też, prawda? Będziemy też produkować swoje własne rękodzieło. Następne warsztaty to jest, nie warsztaty, słuchajcie, wspaniała impreza, bo tak poznaliśmy się z Andim. To jest dożynki u Tadeusza Rolnika w Bieszczadach, 31 sierpnia i 1 września.
To 2 dni.
2 dni. Strona internetowa wyciskajzdrowie.pl, to jest strona Tadka, tam albo u niego na Facebooku on regularnie udostępnia świeże informacje. Następna impreza 7-8 września, Aroniada w Wagnerówce, znowu u Roberta Wagnera, trzecia impreza w roku, Lubnów. 22 września warsztaty zielarsko-naturopatyczne organizujemy my u podnóża źródła Świętej Anny w Karkonoszach, w Sosnówce pięknej, zielonej, jak na zielarskie jest to potrzebne.
W Karkonoszach.
11-13 października mamy warsztaty Poznajemy muchomora czerwonego. O tym zaraz też będziemy mówić, o tym pięknym grzybie. Także ja na Rumble, tak.
Ale na Rumble.
Jak zbierać, suszyć, przetwarzać, zażywać, mikrodozować, leczyć się tym i tak dalej, i tak dalej. Spędzamy razem 3 dni w Sosnówce.
Także zapraszamy i później mamy jeszcze dwie edycje w listopadzie i w grudniu. Dwie edycje powrotu do natury, zimowa edycja razem z elementem morsowania, czyli można się zanurzyć w tej zimnej wodzie w wodospadzie, tam gdzie nurkuje słynny Hof, bo zaraz obok ma swoje siedlisko.
Wim Hof.
Wim Hof, tak. I to na tyle chyba z naszej strony. No i za chwilę przechodzimy do sedna sprawy, prawda? Że myślę, że po to się żeśmy spotkali.
Nie, no tak. Wiem, ja metodę Wim Hofa już, nie wiem, zobaczyłem go na internecie, no dawno, gdzieś w 2012 może, czy 2011 roku.
Przetestowałeś.
Ale w teorii czy w praktyce?
Nie, w praktyce, no ja tu w śnieg wskakiwałem cały czas, nie, tu nawet mam chyba na Facebooku kiedyś zdjęcia, że dzieci się ze mnie śmiały, a ja leżałem w śniegu i robiłem sobie tylko w slipkach i robiłem <laughs> te aniołki, nie?
Orzełka. Aniołki.
Ale to jest takie fajne.
<laughs> No tak. Najlepiej to jest wejść na przykład pod ciepły prysznic i potem wyskoczyć szybko, jak mamy śnieg na zewnątrz, na bosaka oczywiście. Ja w ogóle chodzę na bosaka wszędzie, na boso, bez żadnych butów i skarpetek. Jak pamiętam, jak jeździliśmy tutaj po całych Stanach Zjednoczonych, moja córka w piłkę gra nożną i tam są super boiska z trawą. No to jak można stać w butach na trawie takiej, nie, jeszcze jakichś gumowych butach, które ci odcinają. Ja nagrywałem zawsze jej mecze, to miałem taki duży statyw i zdejmowałem buty i stałem na bosaka, to ludzie się przychodzili i tak patrzyli na mnie, o kurczę, jakiś tu idiota stoi, nie? Ale ja wszędzie, jak tylko mogę, to chodzę dookoła domu, to na bosaka, nawet zimą, jak odprowadzam moich znajomych, na przykład przychodzą do mnie, no to ja się tam nie ubieram w jakieś skarpetki czy buty, tylko idę normalnie na zewnątrz, tam do samochodu im pomacham. Także tu jestem akurat ekstremistą, bo ten earthing, czyli uziemianie, jest bardzo ważne w naszym życiu. To jest taka podstawowa sprawa, która nie ma dyskusji, nie podlega w ogóle dyskusji. Jeżeli ktoś dyskutuje i mówi, że o tak, ale można się zranić, że tam są jakieś na przykład główienka, czy no tak, bo takie są, że są jakieś larwy różnego rodzaju pasożytów. No tak, ale jak mamy mocny system immunologiczny, to my mamy tego mnóstwo dookoła, wszędzie, a nasz system immunologiczny potrafi to rozwalić, jak jest mocny, a bez chodzenia, bez kontaktu z ziemią, no to on słabnie, coraz bardziej słabnie, dlatego
No ale zobacz, 5 kilo masy ciała naszej stanowią bakterie, grzyby, wszelakie pleśnie, drobnoustroje, prawda, bez których my w ogóle nie potrafimy funkcjonować. 5 kilo u dorosłego człowieka, łącznie ze skórą.
Kurczę, znowu pojawiały się,
Nie jesteśmy sami, naprawdę.
znowu się, kurczę, pojawiają te trzaski. Wiecie co? To tak, zrobimy tak. My pożegnamy się już z widzami z YouTube'a. To na YouTubie zrobiliśmy takie wprowadzenie, żeby was przyciągnąć na Rumble, bo trzeba rozwijać kanały, które nie cenzurują, a nie popierać tych globalistycznych. Więc może jeszcze raz wy się rozłączcie. Ja w tym momencie zakończę transmisję na YouTubie i przerzucimy się kompletnie na Rumble. Dobrze?
Dobrze.
Dobrze.
Tak robimy.
Dobra.
Do zobaczenia.
Więc także
My się ustawiamy tu.
dobrze, także przerzucajcie się, kochani, na Rumble. Ja jeszcze raz może tutaj wrzucę wam.
Dobra. To do zobaczenia.
Za chwilę.
Tak.
Za chwilę.
No rozłączcie się i połączcie. Ja tutaj wrzucam jeszcze raz link do Rumble na czacie. Właśnie go wrzuciłem. Przerzucajcie się, a my powoli będziemy kończyć tą transmisję. No mówiłem wam, super, naprawdę normalni ludzie, widzicie, to można poznać człowieka od razu poprzez takie połączenie serce do serca. To są mili, naprawdę wartościowi ludzie, których warto posłuchać, warto wspierać, dlatego ja to robię. I za chwilę dowiemy się o innych fantastycznych rzeczach, bo oni przygotowali całą masę różnych super informacji, jak się na przykład bronić przed takimi atakami jakimiś psychotronicznymi z telefonów, jak bronić gotówki. To też bardzo ważne, jak oczyszczać organizm, edukować dzieci, no i tam o darmowej energii Przemek też dużo mówi, więc zachęcam was do przerzucenia się na Rumble. A ja kończę transmisję na YouTubie. Zatrzymujemy ją, także żegnamy was, YouTube'owcy, i